Siema widzowie, jest dosłownie środek nocy. Igor został ugryziony przez mojego Evil Twina i w tym momencie pojechał gdzieś na pole samochodem. I nie mam pojęcia, gdzie jest. Obczajcie, dosłownie samochodu na podjeździe nie ma. Wiem, że Igor skręcił, na szczęście tutaj obok domu. I tu jest ten wjazd do ciemnego lasu, no nie? Obczajcie to, jest normalnie auto, ale czekajcie, co? Co jest grane? Samochód stoi. Czy Igor miał wypadek? Igor! Drzwi kierowcy są otwarte?
Ej, pomóż mi!
Czekaj, wjechał.
Pomóż mi!
Co jest?
A!
Igor, to ty?
Porwał mnie mój Evil Twin!
Nie! To był twój Evil Twin cały czas?
Tak, to był mój Evil Twin, on mnie porwał! Ja mam ugryzienie mam!
Czy co może?
To z walki!
Skoro twój Evil Twin, którego mój Evil Twin ugryzł, przywiózł cię tutaj, to gdzie on jest teraz? Czyli to on zostawił otwarte drzwi?
Tak! On mnie tutaj rozbił się w ogóle w tych krzakach! On ci rozwalił furę!
Co? O nie! Ogólnie nie wiem, czy stąd, Igor, wyjedziemy, bo całe koło przednie lewe jest zakopane.
To auto jest całe rozwalone!
Ja nawet nie chcę patrzeć na przód.
Ej, czekaj, ja zobaczę moimi oksami, jakie są szkody.
Dobra, obczajaj.
30 tysięcy szkód masz wartych tutaj.
Najgorsze jest to, że on jest na baterię, ten samochód, nie? Dobra, na szczęście nie odjechałeś daleko od chaty, więc wracajmy na chatę teraz furą.
Mój Evil Twin to był, nie ja, mój Evil Twin.
Ale kto mi teraz odpowie za szkody?
Stary, on, musimy go dojechać. Ej, oni chyba weszli do nas do domu.
Ej, też coś słyszałem.
No, dawaj szybko.
Czy jesteśmy zamknięci? Patrzcie. Uwaga, zamykam samochód. Dobra, fura zamknięta.
Dobra.
Czy my możemy w jakiś sposób odpalić teraz na przykład monitoring, żeby zobaczyć, co oni robią?
Wiesz co, możemy. Tak, możemy teraz odpalić monitoring, ja mam zdalnie z telefonu. Dobra, no nie wiem, odpalam po prostu wyjściową kamerę, pierwszą.
O, dobre, dobre.
Wchodzą na chatę po prostu, ale...
Ej, zobacz, twój Evil Twin wygląda dokładnie tak jak wtedy u mnie na odcinku, ale mój ma jakąś pelerynę?
Ej, patrz. Tak. Tak, on przybrał jakąś wyższą formę. Mi się wydaje, że on przez to, że mnie ugryzł, zyskał jakąś moc.
O nie, czyli teraz mój Evil Twin jest jakiś mistyczny.
Tak, on jest jakimś, wiesz co, czarnoksiężnikiem.
Dobra, co robią dalej? Odpalaj ten telefon.
Wiesz co, dobra, odpalamy dalej. Co?
Tak, poszli do kuchni i patrz, jakby oni zamykają cały dom.
Tak, oni zamknęli teraz balkon, w sensie taras, a teraz gdzie idą? Oni zamykają wszystkie drzwi teraz.
Patrz, każde drzwi do Miłosza, do nas, nawet spiżarkę zamknęli.
Tak. Ej, mocno, czyli oni teraz forsują chatę jakby. I patrz, poszli w ogóle na górę.
Czy...
Trochę się kręcą.
Bo ten twój poszedł do Ernesta pokoju, a mój co robi?
Tak, coś zauważyłem. On coś buduje, no się jakieś rzeczy, no.
Karton wziął. On coś serio buduje, patrz, bierze te drewniane deski.
To wygląda jak, nie wiem.
Może...
Czy myślisz, że on buduje jakiś ołtarz na przykład? Do złożenia ofiary? Bo wiesz, ci czarnoksiężnicy budują ołtarze.
Nie, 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 wiesz... Pomyśl, jakbyś był swoim bratem, ale nie, że mną, tylko swoim Evil Twinem, to co byś robił?
No. Evil.
Ty byś pewnie coś ukradł, a ja bym coś zbudował.
To prawda. Ej, i patrz, wychodzi mój Evil Twin z psem robotem!
I ukradłeś psa robota, w sensie nie ty, tylko twój Evil Twin.
Mój Evil Twin ukradł psa robota i patrz, pokazuje go do kamery tak. Ej, ale...
A ja buduję jakąś sekretną bazę.
Tak! Ej, czyli twój Evil Twin zbudował sekretną bazę u nas w domu.
Dobra, Igor, bierz kamerę szybko.
Musimy jechać na chatę, serio.
Dobra, obczaj, jesteśmy w środku gęszczy.
Ej, ale... Dosłownie, myślisz, że uda nam się pojechać?
Dobra, wyjechaliśmy jakimś cudem, dojechaliśmy.
Ej, dobra. Czekaj, wiesz co? Ja w ogóle zamknę bramę do naszej posesji.
Brama się już zamyka, musimy teraz wejść do środka.
Ej, mnie ta ręka w ogóle mega boli, nie?
Ale ja, Igor, teraz wiem, że musimy to, wiem, że to jest ważne, ale zajmiemy się tym później.
Ona jest tak pogryziona.
Najpierw zanim pojedziemy do szpitala, wejść na chatę i stawić czoła naszym braciom.
No musimy na pewno odzyskać chatę, bo nie wiemy, co oni planują. A co jak oni chcą na przykład wysadzić tą chatę?
Bez kitu! Przecież w moim odcinku dokładnie to było.
No. Dawaj, dawaj, To zobaczmy, czy ich tutaj nie ma, ale no zasłonili to okno.
Oni przecież zamykali te drzwi.
No tak, no.
Czy są zamknięte? Jeżeli to jest zamknięte i oni zamykali to i tamte pokoje, z tego co widzieliśmy, może jakieś inne okno wokół chaty jest zamknięte.
Ej, bez kitu mogli przeoczyć jakieś okno, bo oni tam tylko drzwi zamknęli, a nic nie robili.
Bez kitu.
Dobra, dawaj idziemy tam dookoła.
Dawaj tą stroną.
Ale tutaj jest straszniej.
No właśnie o to chodzi. W ogóle porąbana akcja, że jesteśmy braćmi i walczymy z naszymi braćmi.
No i to złymi braćmi, czyli jest czterech braci. No bez kitu. Dobra, nie, nie wal, żeby nie słyszeli, że tu jesteśmy.
O kurna.
No.
Nie pomyślałem.
Nie możemy też za bardzo świecić, więc... Dobra, nie ma nikogo. Idziemy dalej.
Dawaj, dawaj.
Patrz, nasza sekretna baza. Myślisz, że jesteś w niej? Nic nie ma, ale patrz, tam coś widać.
O kurde, tędy dałoby się wejść.
Ej. Ej, tam coś jest, patrz! Ej, widziałeś?
O!
To był mój Evil Twin.
Było widać dokładnie ten drip.
Tak, tylko nie, on miał po prostu inną bluzę, ale nie wiem, czy to było widać.
Dobra, idziemy dalej. Ej, Igor, za nami się jakieś światło zapaliły.
Padnij, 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 padnij. Nie wiem, co to było. Chodź szybko, chodź szybko. Patrz tutaj. Patrz, tu jest nasz pokój. I patrz, faktycznie jest zamknięty. Nikogo tu nie ma. I patrz, balkon jest jeszcze... Ej, czy on jest otwarty, ten balkon?
Co ty gadasz? Myślisz, że balkon jest otwarty?
Oni chyba nie sprawdzili tego balkonu. Tak! Jest uchylony balkon!
Idealnie.
Ktoś tutaj jest. Ej, co robimy?
Nie mam pojęcia, ale teraz mamy chwilę, żeby odpocząć. No, sekundę, zastanówmy się nad jakimś dobrym planem. Mamy teraz chwilę, żeby przemyśleć wszystko.
Chodź, usiądź, usiądź.
Nie, nie, nie. Zobaczmy, czy tu będą.
Ja mam katanę.
O, to się przyda.
Po cichu, po cichu, po cichu, dobra. Ej, tam ktoś jest? Ej, to są serio oni. Co oni robią?
Twój wziął fajerwerek.
Tak. Ej, oni serio chcą wysadzić tą chatę. Oni serio chcą wysadzić.
Czekaj, mój bierze całe pudło, całe biuro, fajerwerek i poszedł do kuchni. Dobra, powalone. Ej, a w ogóle co się stało z twoją ręką? Już nie masz bandaża?
No już nie mam. Spadł mi, ale patrz w ogóle na to. Jest jakieś dziwne ugryzienie.
O, fu!
No.
I co teraz? Dobra, Igor, oni chcą wysadzić całą naszą chatę. Jesteśmy zamknięci w naszym pokoju, ty masz miecz świetlny z temu. Dobra, Igor, ja mam pewien pomysł, nie jest on najmądrzejszy, ale obczaj. Oni chcą wysadzić nasze fajerwerki. Kto najlepiej pokona ciebie?
Mnie?
Ja. A kto najlepiej pokona mnie?
Ja! A no tak! Bo przecież jakbym ja walczył z moim Evil Twinem, to byśmy walczyli w nieskończoność, bo ja
A ja znam twoje słabe ciosy i martwe punkty, a ty znasz moje.
tak. Ej, dobra, to jest genialne. Czyli co? Ty pokonujesz mojego, ja twojego.
Ogólnie plan jest prosty. Idź na górę, zbierz fajerwerki i przy okazji staw czoła mojemu, a ja sprawdzę dół i pokonam twojego.
Dobra, dobra, idę.
Weź kamerę, ja będę nagrywał telefonem.
Dobra, idę właśnie na górę, mam swoją katanę, ale na razie ją gaszę, żeby być bardziej incognito. Mam moje OP oksy i teraz tak po cichutku.
Okej. Igor poszedł w tym momencie na górę. Gdzieś tu na dole jest jego Evil Twin. Słyszycie to?
Patrzcie, on montuje te fajerwerki cały czas.
Tutaj jest mega przypał. Co to w ogóle jest to? Ty, mega dziwnie. Tutaj są jakieś konstrukcje. To mi trochę przypomina piramidę. Tutaj coś jest? <gasps> To jest zamknięte. Ej, jeżeli to jest tylko pułapka. Oni zrobili pułapkę, to jest fałszywa baza ukryta.
Patrzcie na to. Cały pniek. Ej, tym go mogę nastraszyć. On już odpalił miotacz. Dobra, nie ma na to teraz czasu.
Ej, chwila, cicho. Widzę kogoś. Jest on.
Widzowie, o co chodzi? Evil Twinie! Halo! Halo! O, masz miotacz ognia, super! Super! Chodź, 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 chodź za mną! Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną! Tu jest dużo fajerwerków!
Widzowie, co się dzieje? Ja pierdzielę.
O kurna! O kurna, co on robi? Ej, on dosłownie chce nam spalić. Idealnie pobiegł za dom. Dobra, jednego mniej. Teraz Igor.
Dobra, widzowie, odpalam miecz i go walę. Biję go tym. O, ej, co jest? On zniknął po prostu, ten miecz jest jakiś... Co to jest za miecz? On go po prostu zdezintegrował. Dobra, wiecie co? Ja biegnę do Wiktora. Ciekawe, czy mu się udało. I co jest? Co jest?
Cześć, gdzie jest mój zły? Cześć, kończę nagrywanie.
No, nie wiem, zniknął w sumie.
Kończę nagrywanie.
Dobra.
Wszystko mam nagrane. Ogólnie twój zły był tu, chciał podpalić chatę, z ogniem latał, wyleciał i zamknąłem drzwi.
Co? Serio, czyli tylko zamknąłeś po prostu z chaty?
Widzowie, na tą chwilę jesteśmy bezpieczni.
Ej, to ja ci powiem, ja nie wiem, znalazłem tego czarnego, tego twojego Evil Twina i nie wiem, on jakieś dziwne dźwięki strasznie wydawał i ja po prostu walnąłem go tym mieczem i on zniknął, on się rozpłynął w powietrzu.
Co? Jakim cudem?
Nie wiem, w sumie, wiesz co, nieważne. Widzowie, jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, suba, widzimy się w następnym odcinku, elo.